Witajcie, Gramowicze, z tej strony Krzysiek Ogrodnik.
I myszasty, jak zwykle asystujący, bo Krzysiek jeździ i Krzysiek gra, bo to jego konsola. A poza tym sobie z padem dużo lepiej radzi niż ja.
No i gramy w Need for Speed, tak? Need for Speed Rivals, który okazał się bardzo fajną grą.
Tak, no właśnie, przyznam szczerze, też właśnie grałem, bo graliśmy, była akcja, czasami na jakiegoś Gramowicza się gdzieś tam nawet trafiło.
Tak, no i...
E, no, no, no i właśnie, też byłem pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że będzie to kolejna e, totalna lipa, e, do czego ostatnie niestety Need for Speedy strasznie mnie przyzwyczaiły i co było bardzo złe, a okazało się, że to jest naprawdę fajna gra.
Mhm.
Zręcznościowa, ale fajna, dająca naprawdę dużo fanu.
Mówisz, jakby zręcznościowa to było coś złego.
No, no tak, no, no wiesz, no model jazdy to tutaj jest w zasadzie taki bardzo umowny, no po prostu jest, no samochód jedzie po drodze i tyle, nie? Nie no.
No dobra, ale tak jakby technicznie, jeśli ktoś widział wersję na starą generację konsol, to to jest niebo a ziemia, tak? Na P C, na P C ta gra po prostu pewnie tak wygląda.
Tak.
To ty możesz powiedzieć, bo ty grałeś na P C.
Znaczy bardzo podobnie w sumie, no wiesz, wielkich tutaj różnic akurat nie widać, zresztą samochodówki są zawsze dobrymi tytułami na start konsoli, dlatego że yy, wbrew pozorom, yy, no akurat, akurat Need for Speed ma to do siebie, że jest grą, gdzie, gdzie nie wiem, mamy jakieś miasta, tego typu rzeczy, to tutaj jest troszeczkę, troszeczkę gorzej. Eee, ale gry typu właśnie na przykład Forza, czy takie, które się dzieją na torach, tam jest bardzo mało rzeczy do wyrenderowania poza tak naprawdę samochodami, więc można sobie pozwolić na naprawdę full wypas z modelami.
No i nie ma, nie ma twarzy, które trzeba animować, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie. No, jedyne co dodamy to troszeczkę jakichś efektów cząsteczkowych. No z tym, że właśnie, no tutaj to też widać, Forza zdecydowanie płynniej chodziła, dlatego że ta gra ma...
O! To, co zrobiłeś przed chwilą, to, że kamera nagle mi uciekła, to jest przykład tego, że czasem komendy głosowe przeszkadzają.
Tak.
<laughs> I, i Need for Speed jest tego po prostu perfekcyjnym przykładem, bo on ma masę tych komend, tak?
<laughs>
Tutaj jak zapauzuję, to moje auto będzie leciało dalej, ale Kinect Command i tu jest tego od zarąbania. To jest takie różne, takie ten. I z kamerą są Change View, Rear View, Look Around. Jak jedziesz, to, to właśnie ty coś powiedziałeś, co konsola czyta jako Rear View. E, jak powiem look around, to on powinien ob obrócić się naokoło, ale no teraz go nie załapał.
Look around.
Look around. O, widzisz?
O, o.
No i akurat na przykład jak moja dziewczyna Agnieszka tłumaczyła mi wczoraj, że ma taką koleżankę, która ma na imię Sandra i non stop, gdy mówiła jej imię w, w jakiejś tam kombinacji z, z, z jakimiś tam słowami, to sprawiało, że kamera mi łaziła dookoła samochodu, chociaż wcale tego nie chciałem.
<laughs> Okej, dobra.
E, więc tak jakby no, to jest trochę nieprzemyślane, tak? To można wyłączyć całkowicie, tak? My, my to teraz zostawiliśmy. To nie jest też jakieś super upierdliwe, tak? No bo to, no mówmy się, no gramy już te kilka minut i to zdarzyło się tam raz.
Oj, aż za, za mocno zaciągnąłem to ręczne, ale no, jest, jest, to, jest to pewien problem, nazwijmy to tak. E, więc, więc e,
No, no owszem, owszem, może denerwować. No ale właśnie wracając do tematu właśnie i płynności gry, no cóż, no Need for Speed działa w trzydziestu klatkach. Tylko i wyłącznie. Co więcej, działa też w trzydziestu klatkach na pececie.
tutaj też.
Który spokojnie podejrzewam w tej grze yy, mógłby ich wyciągnąć pewnie i ze dwieście, no ale cóż, no. Jest założony limit i nie jest, nie jest to dobre. Yy, z drugiej strony przyznam szczerze, że na pececie wcale bym się nie obraził o komendy głosowe, a zaraz Ci powiem dlaczego. Dlatego, że yy, ekipa odpowiedzialna za grę nie wpadła na pomysł, żeby zaimplementować w ogóle jakąkolwiek obsługę myszki.
Mm, no cóż.
W związku z czym, żeby wykonać najprostszą rzecz w menu, trzeba korzystać z jakichś czterdziestu i to na dodatek bardzo rzadko używanych klawiszy typu page down i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No to już zupełnie inna historia. Także to od razu powiem, na konsoli, nawet jeżeli czasami ucieknie Wam kamera, podejrzewam, że gra się w to dużo wygodniej. No ale to już zupełnie inna, zupełnie inna historia. Dobra, póki co Krzysiek pędzi.
Tak, no i jeśli chodzi, wracając do graficznej strony, tak, no to, to naprawdę jest ładna ta gra. E, szczególnie te wszystkie widoki, tak, tutaj e, mamy tam jakieś tereny, które są leśne, mamy tereny, które są jakieś tam ośnieżone góry. E, e, tutaj gdzieś przyjeżdża się przez jakieś tam właśnie miejsce, gdzie jest więcej drzew, to liście latają w powietrzu. E, te efekty świetne tego, tego koguta, tak, policyjnego.
No, to liście akurat tutaj robią dobrą robotę.
Tak,
Jest kilka takich właśnie miejsc, gdzie, gdzie ich sporo spada i faktycznie kiedy samochód w to wpada, to się to wszystko unosi, wiesz, dookoła.
tak, no podmuch wiatru to jakoś tam z-, z-, zawija.
Deszcz też świetnie wygląda.
Tak, więc...
Co prawda dosyć rzadko się, przyznam szczerze, grałem ileś tam godzin i chyba ze trzy razy mi się zdarzyło, że deszcz padał.
No ale no mam... Zwróć uwagę na, na szybę, która właśnie jest jakoś tam lekko mokra, ma jakieś takie pasy, pasy wody, więc...
Tak, tak.
O, więc tutaj, e, tutaj jest to. No i też fajne jest to tak jakby to, to ten system, tak, ten, ten, który łączy tam single z multi, no tyle, że no niestety znowu kolejny problem, tak, że gdy kumpli na P C i tak dalej, to czyli trudno znaleźć, no ale kumpli, którzy grają na Xboxie One, no to jednak ciężko. Oczywiście no można grać z jakimiś też tam randomami z internetu i tak porównywać czasy, no ale jakby no to...
Znaczy generalnie najfajniejsze jest to, że jednak wiesz co, jeździ tutaj z tobą na, wiesz, na mapie yy, kilka osób żywych. No i w tym momencie właśnie, to, dlatego ta gra jest właśnie taka fajna, dlatego yy, jeden z głównych powodów było to, że to jest pierwszy Need for Speed od dawna, w którym się naprawdę bardzo fajnie gra policją. Dlatego, że jak znajdzie się ogarniętych graczy, z którymi się wejdzie w spółkę, to jeździ się takim wilczym stadem w na przykład trzy radiowozy i w zasadzie nie daje nikomu innemu szansy.
Mhm. Tak. No jest, znaczy w ogóle ta fabuła jest taka, że to jest taki oddział, który tam nie ma zasad, tak? I są wszystkie tam takie nazwy, takie, są takie bez litości i tak dalej, to taki buduje klimat takiego Robocopa niemalże, że, że też, też ścieżka dźwiękowa jest, jest, jest właśnie taka, taka technologiczna, jakieś tam techno i tak dalej.
No tak, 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 no to...
No, dokładnie.
Tak, więc ten... No i tutaj właśnie po prawej, jeśli nie, nie jesteście zaznajomieni, to jest tak, że tutaj nie ma takich wyścigów, które się normalnie robi, tylko, tylko jest lista, lista rzeczy, których trzeba, które trzeba wykonać i tutaj właśnie po prawej mam wykonałem, więc, więc muszę wrócić na posterunek.
No i teraz właśnie wje-, wjeżdżasz dokładnie.
E, to mi się zaliczy, e, tak jakby wyko-, wykonam zadanie, e, i będę mógł sobie wybrać kolejne. Tak, to ileś tam ileś punktów.
I co ciekawe, właśnie w rozdziałach mamy trzy zawsze równoległe zadania i wybieramy z nich jedno. No i w... to jest też właśnie fajne, że są gracze na przykład, którzy nie lubią pewnego rodzaju wyścigów na przykład, albo pewnej formy rozgrywki.
W ogóle nie muszę ich robić.
W tym momencie, żeby skończyć karierę, nie musimy właśnie na przykład decydować się na wyścigi, których nie lubimy. Możemy wybrać sobie pakiet, który nam odpowiada. Jeżeli ktoś na przykład woli się ścigać z innymi, w przypadku na przykład rajdowca, wybiera sobie pakiet typowo wyścigowy. Jeżeli lubi próby czasowe, to wybiera taki. Jeżeli lubi rozgrywki z policją, to wybiera pakiet misji, który jest związany na przykład właśnie z policją. I tam musi, nie wiem, rozwalić ileś radiowozów policyjnych podczas pościgu, tego typu rzeczy.
Tak. E, znaczy jest tak, że e, w, jest, jest
<clears throat> Co więcej, co jest ważne, można to sobie w każdej chwili zmienić. Jeżeli nam na przykład nie idzie i tak dalej, wchodzimy w menu i zmieniamy sobie pakiet misji na dowolny, równoległy, robimy inne.
tak. E, ja, ja skończyłem karierę policjanta i tam jest tak, że dwadzieścia jakby poziomów to jest e, kariera, takie fabuła, fabuła nazwijmy to.
No tak.
E, ale można dobić do, do sześćdziesięciu, tak? Czyli efekt, e, faktycznie skończyć.
To znaczy, no jeżeli skończymy karierę, tak to możemy, bo nie, w, grając z policjantem nie odblokujemy nigdy wszystkich samochodów, dlatego że do poszczególnych typów misji są przy, przy, przypisane właśnie inne typy wózków.
Grać dalej, tak jakby. Tak, każde wyzwanie to jest ten, tak. Każdy samochód jest w trzech wersjach po prostu. Jest taka, taka zwykła policyjna, nazwałbym to.
Mhm. Tak, jest ten prewencyjny, czyli najbardziej opancerzony, ale naj, najwolniejszy.
Prewen-, prewencyjna, nazwijmy to. Taki, tak, czyli jakieś takie zderzaki z rurami i tak dalej.
Tak, dokładnie. I jest wersja też właśnie undercover, czyli cywilna.
Która to jest tam, czyli taki właśnie wygląda jak, jak samochód wyścigowy, tyle że no właśnie ma te koguty i jest tam powiedzmy najszybszy.
Tak, no to jest po prostu najszybszy, najzwrotniejszy, i, i, ale najmniej wytrzymały z kolei.
Tak.
Bo ta wytrzymałość samochodów wbrew pozorom jest bardzo istotna, dlatego szczególnie w przypadku rajdowców, bo e, kilka stuknięć z policją, no i może się okazać, że no niestety nie ukończymy wyścigu. A przykre jest to, że jeżeli nas rozwalą lub policja nas złapie, to wtedy tracimy jedną z najważniejszych rzeczy, czyli mnożnik punktów. A mnożnik punktów to jest inaczej mówiąc mnożnik naszych pieniążków, więc no potrafi to być bolesne.
Dokładnie. Znaczy to, to jest, to jest, oj, to jest ciekawa ta mechanika takiego... Trzeba wiedzieć, kiedy skończyć, tak? Bo im więcej... Tak, bo to jest tak, że, że masz już razy siedem i, i naprawdę za byle głupi drift dostajesz naprawdę dużą ilość punktów.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak, tylko że można na przykład, może nas dopaść właśnie inny gracz będący policjantem, przykasować, bo będziemy już, bo będziemy na ostatnich ka- Co więcej, wtedy jeżeli braliśmy udział na przykład w jakimś wyścigu czy evencie, kiedy wejdziemy do garażu, okaże się, że mamy zero pieniędzy.
I... Który ukradnie to wszystko, tak. Mhm.
Nie to, że stracimy sam jakiś tam bonus, czy i, nie wiem, z, z ostatniego przejazdu, tak, dokładnie, po prostu przepada.
Wszystko, co zabraliśmy przed ostatnim zabankowaniem, tak?
Więc, więc to jest... Dlatego, znaczy raz, że policjantami gra się fajnie, bo jest fa- fajnie to zrobione, a dwa, że e, można e, tak jakby no, tam nie, nie ma coś tak, że to jest jakoś tam trudniej, tak, bo gra, granie tym rajdowcem, który jest przetłumaczony w polskiej wersji, to no, nie do końca ma sens.
To jest trochę chore, tak, dokładnie. No ale dobra, już nie będziemy się czepiać detali.
Ale, e, ale tak jakby, znaczy no też ciężko znaleźć lepsze słowo tak naprawdę. To wyścigowiec, to tak ciężko. No ale w każdym razie policjantami łatwiej się w to wkręcić, tak, bo oni nie mają czegoś takiego, że ktoś może im coś zabrać, tak, czyli jak już zdobyli coś, to to mają. No chyba że wyłączycie grę przed tym, jak wrócicie na posterunek, bo to faktycznie to, że ta gra jest taka półsieciowa i półsinglowa, no to to wymaga, że, że jakby gra zapisuje się po powrocie do, do, na posterunek.
Dokładnie.
O tym warto pamiętać, tak, szczególnie jak się gra na konsoli, to gra, ludzie są przyzwyczajeni do tego, że po prostu naciskają guzik i gra się wyłącza, no tutaj trzeba o tym pamiętać. I to jest wyścig, ja tam zaczynam od nowa tego Need for Speeda, więc tutaj też nie mam żadnych technologii pościgowych, czyli jakichś tam kolczatek i tak dalej.
Tak, bo to jest też istotne i co więcej, te technologie mają nie tylko policjanci, ale mają je też... Yy...
Tak, znaczy to, to już było wcześniej, tak, tylko że oni, tylko że oni tam mieli, e, wyścigowcy tam mieli tego mniej, bo oni mieli bardziej takie nastawione, znaczy są, teraz też mają takie bardziej nastawione na uciekanie, czyli jakieś tam super nitro, jakieś tam miny energetyczne, czy coś tam, tak, spo, spowalniające.
Tak, tak, tak. To turbo przede wszystkim, które, które mocno, mocno naprawdę przyspiesza samochód. <clears throat> No ale większość się powtarza. No, oczywiście tutaj głównie jakieś E M P, tego typu rzeczy, które, nie wiem, wyłączają systemy, czy różne formy ochrony przed tym.
Tak. Mhm. Teraz pewnie też coś aktywowałeś komendą głosową, tylko nie wiem co.
Tak?
Tak, bo ja nic nie naciskałem.
Okej, dobra.
<laughs>
No i właśnie. Ee...
To jest, to jest ten problem, tak jakby no... Co ktoś nie pomyślał, że pokoje graczy to nie są laboratoria wytłumione, tak?
Tak, a po... O.
No, czyli zrestartowałeś yy, i misję, więc...
Zrestartowałem misję, dokładnie. Okej, spoko. Słuchajcie, e, dlatego jeżeli nawet sami gracie, mieszkacie sami, nikt wam nie będzie przeszkadzał, e, nie macie sąsiadów, którzy borują lub śpiewają, e, że tak powiem, e, głośno przy goleniu, czy cokolwiek innego, ale od czasu do czasu wyrwie wam się jakiś przecinek, kiedy coś wam nie pójdzie, to lepiej wyłączcie komendy głosowe, bo może się to skończyć właśnie, nie wiem, przeskoczeniem do menu albo zupełnie czymś innym.
To jest... Znaczy no myślę, że to jest tam, wiesz, no kłopoty tam jakiegoś wieku dziecięcego całego systemu, tak? Bo z achievementami też ludzie nie wiedzieli, co robić, tak? Wiesz, te pierwsze gry to miały po dziesięć achievementów po sto punktów, e, które sprawiały, że tam były, wiesz, przechodzenie tam kolejnych misji po prostu, tak? To nie było, nie były achievementy, jakie znamy teraz, czyli złap pięć doniczek, które spadają z, z krawędzi, tak?
No tak, tak, tak.
I tak dalej, tylko to było coś totalnie innego, ale tak jakby no jest to problemem, tak? Więc warto, warto o tym pamiętać. Poza tym jeszcze jedna rzecz, pomimo tego, że gry są po polsku, na przykład Need for Speed jest po polsku na inne platformy, to w wersji na Xbox One nie ma, nie ma polskiej wersji, e, więc tak jakby no, jeśli dla kogoś to ma znaczenie, no umówmy się, gry wyścigowe nie są jakoś tam przesadnie ważne, e, czy, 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 czy jest polska wersja, czy nie, ale jeśli, jeśli no, teraz bym zmienił sobie kamerę, e, tłumacząc coś,
<laughs> Dokładnie.
ale, ale ten, ale tak jakby no, Eee, coś się znowu stało dziwnego. No tak jakby no to jest, to jest, to jest właśnie ten problem. No ale tak poza, poza tym e, tak jakby no gra jest, gra jest naprawdę fajna, po prostu tylko pamiętajcie, żeby sobie wyłączyć te komendy, bo to, bo to jest problem jednak czasem, bo głupio by było przegrać wyścig tylko dlatego, że kamera, tak, że kamera stwierdziła, że, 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 że musi się, musi się, wiesz, obrócić nagle wokół.
Szczególnie w końcówce samej właśnie, wiesz, jesteś już przed metą, tak. Albo, albo zrobimy to, co ja zrobiłem, czyli właśnie w samej końcówce w wyścigu coś powiesz i w tym momencie albo, nie wiem, wejdzie ktoś z rodziny, rzuci jakieś hasło typu, że jest obiad, jest obiad, obiad, śniadanie, kolacja, żarcie na stole. Nie, patrz, na to nie reaguje na szczęście. Dobra, czyli z obiadem jest okej.
Zatem jest okej, no ale powiedzmy, że no,
A na przykład kotlet mielony. Nie, też nie.
no można powiedzmy, że no różne, różne rzeczy mi się już działy, różne mi się rzeczy działy z tym tematem, ale tak jakby no e, taka przestroga, tak?
Widziałeś? No nie jest tak... Nie jest tak źle, no.
E, pamię-, pamiętajcie o tym. E, no i to da się, da się wyłączyć, tak? To jest z poziomu systemu ca-, ca-, całej, całej konsoli, więc to
No. No Krzysiek do, dosta-, dotarł znów na posterunek i myślę, że na tym skończymy, bo samochód już jest brudny, ubłocony i faktycznie wygląda jak tak, zaparowane szyby.
tak, a wstyd wrócić do, do ten. No ale jak widzicie, właśnie szyby właśnie ładnie, ładnie pokazują tam, jak to wygląda.
No.
Karoseria też jest e, trochę mokra, więc można się nacieszyć tymi efektami kropelkowymi na karoserii. No ale tak jakby no, od tego mamy Forza, żeby się jarać, bo tam to jest jeszcze lepsze, jeszcze ładniejsze.
Dokładnie. No.
Także, ale jeśli, tak, jeśli nie macie Xboxa, bo pewnie nie macie, bo dorwanie go w Polsce to jest mega problem, to sprawdźcie na innych platformach, bo warto. Need for Speed, ten Need for Speed jest naprawdę fajny.
Tak, tak, nawet ja to potwierdzam, a ja do Need for Speeda od czasów w zasadzie, e, nie mówię już o Porsche oczywiście, no bo to jest zupełnie inna sprawa i osobny kult, e, ale od czasów Undergrounda, e, który był ostatnim Need for Speedem, który mi się podobał, to na dobrą sprawę faktycznie to jest pierwsza gra od tego czasu, w którą grałem z czystą przyjemnością, serio. No, dobra, a my kończymy chyba, nie?
Jasne.
No, no trzymcie się na razie.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.